Siemanko ludziska, w kolejnym odcinku Fortnite'a. I dzisiaj będziemy, słuchajcie, odblokowywać grzmiącego groma i będziemy robić na niego misję. I zobaczcie teraz zadania. Trzeci tydzień. Najpierw polecę sobie tutaj wynająć gościa w pierwszym meczu, a potem w drugim meczu wynająć tutaj gościa. Więc najpierw polecimy tutaj. Będziemy grzmiącego groma odblokowywać. To jest dzisiaj cel naszego odcinka. Dobra. A w ogóle mam koronkę, bo ostatnio w tamtym odcinku miałem pierwsze miejsce, słuchajcie. Nie pamiętam, o czym to był odcinek, ale... Kurde, chłop mi wziął pistolecik. O, haha, ja mam niebieski, siostro. Serio, ani raz tego nie trafiłem. Dobra, na tą miejscówkę. Dobra, lecimy. O nie, jeden typek mnie przegonił. Jeden typek mnie przegonił. O nie, on chyba leci w to samo miejsce. Być może. Albo i nie. Ale on już lotnię rozłożył, to ja będę szybciej w takim razie.
I muszę co jakiegoś gostka wynająć. Zobaczymy, czy tutaj w ogóle jakiś gościu będzie. Chociaż nie wiem. O, pięknie, nikogo nie widzę. No nie ma tutaj żadnego chłopa, no to co? A nie, jest dobra. Myliłem się. Nie wiedziałem, że... Możesz sobie tylko gostka wynająć i tyle. Boom, i misja zrobiona. Ale nie lecz mnie teraz, chłopie. A w sumie, może leczyć. No posuń się, no błagam cię, no! Na litość boską. O, to ktoś jest bardzo blisko. Rura, rura, rura! <laughs> O, beka. Fajne to było. <laughs> Chociaż nie dość, że mam mało HP, to jeszcze potrzebuję surowców. Znaczy tego, ammo. No nie, nie ammo. O nie, ktoś tu jest! Udało się, wreszcie! Wow, jak ja to zrobiłem? Ja nie wiem, nie rozumiem. Nie rozumiem tego. Nie rozumiem tego, jak ja to zrobiłem. A nie, ja mogę potem wypić. Ja już tyle tych rzeczy jest. Bam. To jest pompa. Gdzie jest kibelek? Gdzie jest kibelek? Muszę do kibelka wskoczyć. Gdzie jest kibelek? Mówię! Gdzie on jest? Kurde, kibelka nie mogę znaleźć. Gdzie jest ten kibel? Kibelosa nie mogę znaleźć.
Chyba, że ze śmietnika wyskoczyłem, czy nie? No nie, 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 nie. A gdzie był ten... Gdzie w ogóle ta miejscowa była? To było tutaj, czy nie? Serio? 200 metrów? Niemożliwe, że to by mogło mnie przeteleportować. Aż tyle. No jak wrócić? No jak wrócić? Jak tutaj nie ma tego, czego potrzebuję. Tu jest! Tu jest! Tu jest! Tu jest! Tu jest! Mamy go! Mamy tego. Ja w ogóle zrobiłem misję? Znaczy, gdzie to było? Ano. Ratownikiem. Ale jak? Przecież ja to zrobiłem. A no to nie, zrobiłem. Czy nie? Boże, już sam nie wiem. No to teraz muszę to zrobić, tego. Wyspa łupów? Kurde, o co chodzi? Ja nie wiem. O Jezu. Udało mi się, żyję. No ja.
Że to jest tyle ammo. Czy tutaj jest lama? Czy tutaj była lama? Tutaj była lama. Na 100%. Na milion raczej. No nie, no serio? No i oczywiście musiał wziąć koronę. No miał lepsze itemy. Miał niebieską pompę, a ja zieloną. Jedną z najgorszych. Poza tym on miał szybką. Serio? No, dlaczego nie mam tej emoty? O. 5.
A teraz polecę. No, gdzie to jest? Trzeci tydzień. Tutaj. Boże, już bus... No, nieważne. I tutaj też muszę chłopa wykupić? Bo ja tutaj żadnego chłopa nie widzę. A, jednak widzę. Szybciej ląduj, no! Boże, zaraz umrę. Dziękuję. Boże. Ej, a ona mi teraz będzie amunicję rzucać? To ja będę miał nieskończoność. Jeee. Już mi oznaczyła. Oho, jaka kobieta. Bom. Co ja tu mam? Da. Siema, siema, siema. Oj, pomyliłem się. Hi, hie, hie, hie. Czekajcie, muszę poprzestawiać. Teraz potki Benz. Bijemy. Patrz, teraz mi będzie amunicję wyrzucać, ale fajne. Fajowo, fajowo, ojej. Nie wyszedłem z tego.
Ui. Szybciej, szybciej. Tak. Tak, o Jezu. Ile ammo. Ile epickie jeszcze kolejne. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Halo? Czy ktoś tu jest? Halo? Szybciej, ja nie zdążę chyba. Będę musiał zginąć. No mi oznaczył świetliki. No po co? Do czego mi świetliki? Do podpalania, no. Czy... <gasps> O, widzieliście to? Ja bym zleciał. I bym zginął być może. O ja. Co to było? Przydałoby się coś lepszego. Jak na przykład coś legendarnego. Chociaż epickie też jest dobre. Chociaż mam tylko jednego epika. Reszta zielona. Nawet leczenie. No, zdążę. Nie, nie mogę się ruszać. A burza idzie. Ło. Haha, i co, burzo? No i co? No i co mi zrobisz? O, egzotyk. Sam nie wiem, czego brać. Nie, tam po co? Po co mi ten? Ten oznacznik by się przydał. Dużo bardziej. Spróbowaliście kiedyś to? Bam, bam. Bam, dam, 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 dam. Aaaa!
Yeah! Już koniec. Widzicie to? Widzicie, jak się pali? O Jezus, aż za mocno się pali. Trochę za mocno. Przysztopujmy. O nie, burza mnie zaraz będzie gonić! A, ja mam strasznie daleko do koła. To już mój koniec. O nie, ona na serio ruszyła. O kurde, o kurde, nie, ona ruszyła. Ona ruszyła! No co jest? Dlaczego tu nie ma samochodu? Zaraz po mnie. Ktoś tu jest? Nie ma nikogo. Tam koło domku coś sprawdzę. No serio, drzewo podpaliłem. Tak to spadło i się podpaliło. A, dom się nie podpalił, ale to już tak. Co? A. Amunicji mi rzuciła. O nie, nadal nie jestem w kole. Dlaczego? Myślałem, że jestem w kole. Pusto. Domek jest pusty. Czyściutko. Czyściutko. A! O nie, ja chyba oberwę. Haha, i co mi burza zrobisz? Siemano, nic mi nie zrobisz, no nic. Hie, hie, hie. No i co mi zrobisz, co? No właśnie. Lepiej chodź, bo cię burza zaraz rozwali, no. O, myślałem, że tam jest gościu. Łe. Ui. O, typek.
A może by tak legenda od niego kupić? Nie, nie, nie chcę marnować kasy, bo i tak pewnie zaraz zginę. <laughs> Chociaż w sumie to się okaże. Ale często przegrywam, więc mogę uznać. Mogę uznać, że tak. Że zginę. No serio? Nic? Kompletnie? Błagam. Ciekawe, czy będzie przy stacji benzynowej. Jo! A to ja to podpaliłem, no. Tymi fajerwerkami to podpaliłem. Ale się mega przestraszyłem. No i znowu mi amunicję rzucił, teraz się muszę wracać do góry. Nie, nie będę się wracać. Tylko tu nie ma nic ciekawego. A ja obstawiam, że na pewno ktoś będzie na stacji. Bam! Ty, pusto, nikogo nie ma! Na stacji benzynowej nikogo nie ma. No tu jest jakiś raj chyba. To jest jakiś raj dosłownie. Pierwszy raz nikogo nie ma na stacji benzynowej. No nie rzucaj mi tej głupiej amunicji. No naprawdę muszę się upewnić. No ty, pusto, nikogo nie ma. Przecież to jest raj. To jest raj. To się nazywa raj. No, jeszcze domek podpaliłem, no pięknie. O nie, typek z jego botem. O nie, to jest najgorszego, co może się stać. Typek jeszcze jego bot. On ma jeszcze bota wykupionego. To będzie klepa dopiero, co nie? Nie, co jeśli on tutaj przyjdzie? Tutaj na górę? Ja się boję tam iść, bo to no bo on ma bota, no i to jest... Tak! Udało się! O! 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 O nie! No nie! No serio, no co tak...
Odblokowaliśmy grzmiącego groma. Odblokowaliśmy go. No i się udało. Zrobiliśmy wszystkie misje. No dobrze, słuchajcie widzowie, jeśli wam się podobał odcinek, to subskrybujcie kanał, lajkujcie i komentujcie. Elo!